Dzisiaj na szybko taki placyk. Ten i jeszcze jeden mam za chwilę. O, jest parę minut. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. No jest drugi placyk, tamten już skończyłem. Niewielka ilość terenu. I lecimy. Zobaczymy, jak tu będzie. Tam było nawet, nawet. Coś tam posypało. Zobaczymy tu. A tak wygląda rezultat po dwóch placykach. trzy euro pięćdziesiąt pięć centów. I bardzo, bardzo nieprzyjemne znajdki na placu zabaw. No przecież to jest nienormalne. Przecież jak jakieś dziecko na to wejdzie, to jest szpital. Czy tam na takiego gwoździa, no ale to to już jest mega. Zobaczcie, jaki duży gwóźdź z taką podkładką. To jest bardzo niebezpieczne. Pierścionek, bazarek, ale jest. Lecimy dalej, na następny. Jeszcze jeden placyk dzisiaj zrobię, zobaczymy, co tam z tego wyniknie. I ostatni placyk na szybciutko przelecę, bo tutaj musiałbym spędzić dwa dni, żeby tą trawę przegryźć. Tak, tylko placyk wokół placyka i tam te huśtawki i do domku. No i po placyku jeszcze poszedłem tam dalej i zrobiłem sobie tam szybciutko wokoło boisko, które tam widać. Tak przy ławeczkach i boisko wokoło ładnie. No i wynik się powiększył. No i tak jak widać, jest to samo jak zwykle. Monetki, monetki, monetki. Doszedł jeszcze jakiś kolczyczek badziewie. Tu jakaś pierdółka. Tu jakaś pierdółka od wentylka od roweru. No te gwoździe to dzisiaj z placów zabaw, z piasku to masakra. No ale dobra. No i koło ośmiu euro jakoś jest. No, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Dzięki, że oglądacie.